Kiedy połączysz Mentos z kolą, dzieje się coś naprawdę fascynującego. W momencie, gdy Mentos wpada do napoju, następuje gwałtowna reakcja. Dlaczego? To wszystko przez dwutlenek węgla, który jest rozpuszczony w coli. Mentos ma na swojej powierzchni mikroskopijne nierówności, które działają jak punkty, w których dwutlenek węgla może się uwolnić. W efekcie gaz nagle wydostaje się z płynu, tworząc ogromną ilość bąbelków. To prowadzi do eksplozji piany, która może sięgnąć nawet kilku metrów w górę. To zjawisko jest nie tylko widowiskowe, ale także pokazuje, jak fizyka i chemia mogą współdziałać w zaskakujący sposób. Warto jednak pamiętać, że to doświadczenie najlepiej przeprowadzać na świeżym powietrzu, bo bałagan jest nieunikniony.